Otwieramy paczkę.
Otwieramy paczkę. Mama zamówiła słodycze i będziemy dzisiaj robić test słodyczy. Będziemy jeść, próbować i oceniać, co jest dobre, a co jest niedobre.
To jest dobre, to jest dobre.
Żebyśmy wiedzieli, czy warto zamawiać, czy nie, czy nie warto zamawiać.
Ej, mama takie nasze pacuszka.
Nasza paczuszka. I to nie jest żadna w ogóle współpraca. Poczekajcie, bo tutaj oprócz słodyczy są też takie rzeczy, które y, będziemy, y, są dla mnie potrzebne.
Tobie.
Ja sobie to wyciągnę, a Wam chcę właśnie pokazać tylko te słodycze, które kupiliśmy. Mamy tak, mamy czekoladę taką.
Truskawka.
Będziemy zaraz próbować. Mamy cukierki.
O.
Łapki.
Mamy cukierki, będziemy próbować. Idź pokaż tatusiowi, co masz.
Mam to.
I mamy batoników. Zobaczcie, ile mamy batoników do spróbowania.
O wow!
Musimy wszystkie smaki spróbować, żeby wiedzieć, które są dobre.
O Boże! Mama! Ale mega!
I jeszcze mamy takie zdrowe lizaki. Także zobaczymy.
Wow.
Damy Wam znać, co jest dobre.
Mama, to są na zdrowie lizaki.
Yy, myślę, że tak. To jest duże, więc to co, deska, nóż sobie przygotujemy i będziemy kroić i każdy będzie próbował każdego smaku.
Na pół?
Zaraz tutaj posortujemy to wszystko, żeby jakoś poukładać.
Jest pomidor.
Jasiu, znajdźcie takie same batoniki i ułóżcie je razem, dobra? Tutaj są na przykład, żeby poukładać wszystko razem, a ja idę po deskę i po nóż.
Dobra, to ja się tymi zajmę. Ja, ja też. Ja śliwka jabłko.
To są...
Nie Ala. Tak. Laurka. To Laura.
To są batoniki, to są batoniki.
Laura. Tu jest tak. Jabłko szczęść, jabłko szczęść. Mama Laura. Jabłko szczęść.
Z
Chodź.
Tu będą same.
I tak.
To jest lizak?
To, to.
Nie, tu są lizaki.
Mama, tu są... Albo ja jej dam moją czekoladę.
A, jeszcze coś do pisania potrzebujemy, żeby napisać, co jest dobre.
Chodź. Chodź.
Ołówek?
Tata da lizaka, no.
Chodź.
Zaraz coś do pisania weźmiemy. Mamy długopis, jeszcze kartkę.
No są też bohatery i naturalne.
Dobra, mamy też kartkę, długopis, będziemy pisać. Co próbujemy najpierw?
E, batoniki.
Batoniki myślę.
Ja bym o te batoniki najpierw.
Dobra, to batonik.
Batoniki.
Jabłko, co to jest?
Jabłko jeżyna.
Jabłko jeżyna?
Nie.
Jabłko, jabłko, gdzie to jest? Jabłko jeżyna, przekąska. Dobra, no to otwieramy, testujemy.
To to zielony.
I, I też patrzymy, co to jest.
Zielony.
Zobacz.
Nie.
Ble.
Możesz po...
To jak Ala tak będzie mówić, to jej nie damy nawet
Pięć.
Ej, możesz ten podzielić na trzy i drugi też na trzy.
spróbować.
E, my to chyba z mamą my to
No, zaraz zobaczymy.
Albo na cztery.
chyba mieliśmy w przedszkolu.
Żeby też dla ciebie Tam.
To są takie ten.
Takie żelkowe chyba.
Poczekaj, poczekaj. Ja bym to podzieliła na jeszcze na mniejszy, na sześć nawet.
A laurka już lizaka je.
Laurka już testuje lizeczka. Mamy tak, jabłko jeżyna. I co? Ja bym to posz- na sześć, na osiem podzielimy. Tak, żeby każdego spróbować, bo chcemy wiedzieć jak najwięcej, czy to jest smaczne, czy nie.
Ja chcę to.
Tacie też damy? Damy tacie?
Tak, ja mogę zanieść.
Tak.
Dobra, właśnie nawet takie...
Może dam tacie.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Laurka ma lizeczka, więc Laurka nie będzie testować. Mamy 8 części, czyli bez Laurki. Dobra, każdy może wziąć po jednym.
Ja dam jeszcze tacie.
No, daj tacie.
Ja nie chcę.
Każdy bierze po jednym.
Ja. Dobre.
Proszę.
Nie chcę.
Julia nie chce testować, to mama sprawdza.
Dobre, mama.
Milenka wzięła?
Mhm.
Dobre.
Żelki.
Mmm, taka jak galaretka troszeczkę.
Mm.
No takie nie bardziej wafelek, tylko galaretka.
Mama, daj.
Ej, mama, jak się to policzy, to jest smaczne.
Mama, daj.
Ale
Nie wiem, dla mnie...
Twarde.
nie chciałaś przed chwilką. Proszę.
Mm.
Oceniamy od 1 do 10.
Tak, 1 do 10. Ja sobie tu zapisuję, to jest jabłko jeżyna.
Dla mnie... Dla mnie tak 5 na 10.
Mm, to mało.
No bo myślę, że to będzie taki wafelek, a taki...
Ja osiem.
Dla mnie dobry, dla
Widzę.
Mm.
mnie 100 na 100.
Dobre.
Ja mamy lizaka.
Mama, ale to będzie najpyszniejsze.
Tak.
Jabłko jeżyna. To to co?
To będzie najpyszniejsze.
Ile dajemy punktów?
10 na 9. 8 na
Czekaj, to
Dziesięć.
Może tak pomiędzy
będzie na 8 części.
Nie.
To 8 na 80 daj.
Mama.
Nie, 8 na 10 damy punkty. Tak mniej więcej. Teraz następny spróbujemy, żeby mieć porównanie.
Ej, patrz.
Teraz jaki to jest?
Jabłko truskawka. Tata ocenia na ile?
No.
Nie, jabłko ma...
Jabłko jeżyna.
Ja,
Jabłko
Od skała i co?
Do 10.
jeżyna. Jabłko jeżyna.
Myślę, że siedem.
Na 7.
Jabłko jeżyna, jabłko
O, to trochę mniej niż mama powiedziała.
Nie, truskawka.
jeżyna.
Truskawka jabłko teraz będzie. O, właśnie nie umiem otworzyć.
Mogę ja spróbować.
No jabłko jest.
No, czekajcie. O nie, udało się.
O, tak samo.
I ten jest chyba ciemniejszy trochę.
A nie jaśniejszy?
No, chyba jest jednak jaśniejsze, Milenko.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Dobra, już kroimy. Poczekajcie.
O.
Kroimy.
Taki to teraz będzie. Jabłko truskawka.
A teraz nie jest tak jakby płaski bardziej, bo tamten bardziej był płaski.
Mama to jest taki malutki.
O, tego się trochę ciężej kroi, powiem wam.
Mhm.
Takie są jabłka i truskawki.
O, czyli co twardsze jest trochę.
Jabłko jest twarde.
Dobra, można już brać te dwa.
Nie.
To też na 8?
Proszę, też na 8 zrobimy.
Ale no zanieś tacie.
Ej, Ej, to też jest dobre.
Też jest dobre, ale smakuje ci?
A kto jeszcze nie ma?
Mama, dla mnie 5 na 4.
Ja.
5 na 4, a ja, ja się...
Jeszcze ja nie mam.
Co?
Jeszcze ja i ty, mama.
Albo 10 na
Jeszcze
Proszę.
ile?
Mhm.
Nie.
Anitka miała?
Mm, to jest mega twardy.
Mm, jest twardsze, ale jest smaczniejsze od tamtego, czy nie?
Twardsze. Ja nie czuję, ja nie czuję smaku.
Mhm.
Lepsze czy, czy gorsze niż tamto?
Ja bardziej Tata, jak myślisz?
A ja bym dała 10 na 10.
A cukierki.
Tata mówi, że lepsze. Hmm.
Ja bym dała 9 na 10 albo 10 na 10.
Mm, 9 na 10. Hmm?
No to 9 na 10.
Mm.
Troszkę lepsze. Piszemy jabłko, truskawka.
Mhm.
A wiecie, że nawet mi chyba jeżyna bardziej smakuje?
Tak?
A mi bardziej jabłko truskawka.
Teraz to.
Teraz jabłko śliwka.
No, śliwka.
Jabłko co to jest? Śliwka.
Śliwka.
No to otwierajcie, ja już kroję.
Mhm.
Ale dobre.
Mm.
Ale to chyba będzie...
Ale słodziutko.
Mamuś nie dam rady.
Mama, to chyba będzie... E, mama.
Chyba, że nożyczki przynieść.
Mama, to by się na jakąś wycieczkę rowerową przydało.
Tak, tak, bo to ma dużo cukru, ale takiego cukru owocowego.
A potem będziemy spróbować czekoladę.
Takiej energii na chwilę, bym powiedziała. Czyli jak ktoś jest zmęczony na przykład sportem, to myślę, że to byłaby taka dobra, zdrowa przekąska.
Czekoladę.
Czyli na przykład sobie bierzemy na wycieczki rowerowe, na...
Na wycieczki rowerowe, na rolki, no, na jakieś takie biegi.
albo na dłuższe spacery.
To jest
Milenka, mamy teraz co? Jabłko.
Śliwka.
śliwka.
I
A,
Dobra.
śliwka.
a ten jest taki
To jest na pewno śliwka?
Śliwka, śliwka, śliwka,
gładki, zobaczcie.
No śliwka, śliwka.
śliwka.
Poczekajcie, jeszcze nie.
Ej, teraz jest taki głód.
Dobra, Julcia i Jala. Teraz Jasiu Inka.
Ten jest twardszy czy jaki?
Mm, Miękki.
Jest miększy niż, yy, bardziej miękki niż, niż te poprzednie.
Dla mnie 10 na 9.
Tacie tam proszę jeszcze zanieść. Anitka zaniosła, tak?
Mama 10 na 9.
Mmm. Ty miałaś?
Mhm. Nie? Kto wziął dwa?
A gdzie jest?
Dobre.
Kto wziął dwa? No to mama bez testu.
To my na pół.
Poczekaj, to ja się z Milenką.
Ja wziąłem dwa.
To ja się z Milenką, bo mi tutaj y, Julia zabrała. Ja taki mniejszy kawałeczek sobie.
Mm.
Milenka, wiesz, żeby ci nikt nie zabrał?
E, ten jest dobry nawet.
Mmm.
Mm.
Mm.
Ja
Mama.
10 na 9.
siedem, siedem albo sześć.
Mama, ja mogę teraz jeszcze.
7 na 10, tak?
No.
Nie.
O tata, dobre?
Bardzo dobry, to 8 na 10 damy.
Teraz czekoladę,
Dobra.
Dobra, to te już tutaj mamy.
teraz czekoladę.
Te już mamy sprawdzone, możemy sobie przełożyć.
Mama, teraz czekoladę.
Teraz
Czekoladę.
Ale tu mamy jeszcze batoniki do sprawdzenia,
Zrób o
O,
zobaczcie.
ten.
Ba Malina?
malina jabłko.
Jabłko.
Malinka na jabłko.
Malina, ej, ciekawe, ciekawe połączenie malina z jabłkiem.
A zrób kreskę, mamuś. Mama, mama.
Mm, no to próbujemy.
Ej!
O!
O!
Co to jest w ogóle? Coś tu jest w środku jeszcze?
Może jakaś ten.
No, co to jest w środku? Co to w ogóle?
O!
Może naklejki jakieś albo.
Pokaż.
Hmm.
Naklejki chyba.
Nie, chyba taka podkładka po prostu.
No, taka podkładka chyba to jest.
A takie dziwne.
Mama, ja nie...
Chodź tutaj.
Alka.
Hania, przesuń się tutaj w tę stronę.
Albo mama tatuaż.
Jeszcze nie bierzcie, nie bierzcie jeszcze.
Może tatuaż. Ja nie widzę.
Dobra. Myślę, że można się częstować.
Ej no! Ja miałam ten.
Proszę, jeszcze masz dużo kawałków. Możesz się jeszcze zastanowić, który chcesz. Nie, nie dwa.
Mm.
Jeden. Alusia jeden. Mama i tata jeszcze. Słodkie.
To.
Siedem bym dała.
Mama jeszcze to.
No ja też 7, bo to nie jest jakoś super dobre, ale
Dziesięć. Sześć, sześć, mama.
6, 7 na 10, tak?
Mama teraz to.
Dobra, teraz który otwieramy?
To.
Co to jest?
To jest y, gruszka
Gruszka
Gruszka jabłko.
jabłka.
jabłko.
Gruszka jabłka. Zaraz musimy to napisać. Gruszka jabłko.
To jest jakieś jabłko, jabłko.
No.
Chyba, że Anitka będzie pisać, a ty będziesz otwierać.
A to Lena.
Nie, bo ja...
Mama.
No, jakoś sobie to zaraz poradzimy.
I a tu jest mango jeszcze.
O.
Mango, matko, matko.
Mango,
Wszystkie
Mama, tu jest
mango.
spróbujemy.
jabłko, borówka i gruszka.
Wszystkie spróbujemy zaraz.
I jeszcze jest jabłko banana.
Ale wiecie co? To jest chyba nawet troszkę zdrowsze. Wydaje mi się, że to jest trochę mniej cukru niż w tamtym, ale
Jabłko.
w ogóle podoba mi się to, że to jest y, batonik bez czekolady.
Jabłko, jabłko, jabłko.
Ej, ale mama, to jest takie... To mnie bardziej ciekawi.
A tutaj są też ślimaki?
I też są ślimaczki.
Też są.
Dobra. A!
A co tutaj jest?
Czekaj, pod...
Nie wiem, to za chwilę będziemy sprawdzać.
Podkładki dam, dajemy tutaj.
A tu są cukierki.
Tak, ale na razie sprawdzamy wszystkie smaki batoników.
Multivitamin tam jest.
O!
Teraz mamy co? Gruszka jabłko.
Ej.
No, jeden Julciu.
Miam. Mm.
Hmm.
Ale cukierki.
Smaku za bardzo nie ma. Gruszka najlepiej. Gruszka najlepiej.
Mama teraz cukierki.
Słabo tą gruszkę czuć, prawda?
Mhm. Tata?
Mama teraz cukierki.
Ale chyba jakby się cały tak zjadło batonik, to byłoby tą gruszkę czuć.
Mama teraz to.
Mhm.
Smaczne.
Mama.
Tata mówi sześć.
Sześć? Tata mówi sześć.
No ja, ja też tak sześć.
Mama teraz to.
Malina mi bardziej smakowała, więc może zostawimy na sześć.
Mama teraz to.
Mhm. Teraz mango gruszka.
Mango gruszka.
Tam zrobimy...
Dobra. Mm.
Mango gruszka.
Potem to.
O, teraz jest inny, no.
O, a tu jest inna, chwie- e, inne w środku. Co to jest w ogóle? Taka zakładka? Ale jest brudny, nie da się tego wykorzystać raczej. Widzicie? Bo to tak...
A bo to były zakładki do czegoś.
Może to były zakładki, ale tu soczek nam się... y,
Mama, później to.
Dobra, y, nie napisałam, co to za smak.
Mama, później to.
Kto zapamiętał?
Mango gruszka.
Mama, później to.
Mango gruszka. Dobra, Anitka zabierze tacie.
Nie. Tak.
Mm, To jest twarde.
No. Może taki duży dla taty. Hmm.
A tutaj bardziej teraz gruszkę czuć niż ten.
O, damy tutaj Stanisławowi zjemy.
W ogóle manga nie czuć.
Mm, ja czuję mango.
Ja właśnie nie
Mama
Ja też
czuję w ogóle manga.
teraz to.
czuję.
A ja czuję jabłko.
Mm.
O teraz może to, mamuś.
Mama.
Ale musimy punkty dać.
O, teraz to.
Dla mnie pięć.
Osiem. Dla mnie Pięć.
Dla mnie mama teraz to,
Sześć. W ogóle
Wiecie co?
teraz smaku.
Wydaje mi się, że malina była najsmaczniejsza z tych, a daliśmy między 6 a 7.
Mama teraz lizaki.
Gruszka była taka sobie, mango chyba...
Mama teraz lizaki.
Też takie.
Mama teraz lizaki.
Siedem ja bym dała.
Jeny, jeszcze cukierki, za chwilę musimy
Pięć na dziesięć.
No.
batoniki najpierw.
Teraz może tego.
Ale teraz to. Mama tylko to.
O, czekaj, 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 zaraz spróbujemy.
Ten będzie pewnie najciemniejszy.
O.
O.
Czarny.
Pewnie od te, pewnie
Już to sprawdzę jeszcze raz. Haniu, może ty byś napisała, że to jest co? Jabłko, jagoda i gruszka.
Jak? Mama,
Jabłko, jagoda,
Mama, ja
mama pewnie
gruszka.
nawet Później to. Później. Jeszcze to, jeszcze to, jeszcze.
Ale ten jest taki czarny bardzo. Taki czarny.
Mam.
E.
No fajnie.
Dobra. No i co? Każdy po jednym? Anitka zaniesie też?
Mama, ty to.
Mmm, tu czuć śliwkę.
Mm. Ej, no.
Hmm.
Bardzo śliwkę czuć.
Ale tu nie ma śliwki.
Teraz.
A ja bardzo czuję śliwkę. Wy też czujecie śliwkę?
Teraz. Ja to, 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 to.
Czuję śliwkę, rzeczywiście.
No właśnie, śliwka.
No smakuje jak śliwka.
Mama, teraz to.
No.
Teraz to.
Hmm.
Ten smak jest oszukany.
Ale jest troszkę lepszy niż ten poprzedni, bym tak dała. Sześć, co wy na to?
No, no sześć.
6 na 10?
Mhm.
Ale właśnie tak śliwkę czuć.
Albo.
Czekaj, Julia, które wybrała teraz? Dobra.
Dobra, to jest
O, to może być ciekawe,
Mama, bo ja...
ananas gruszka.
zobaczcie. Ananas gruszka.
Mamuś, zobacz, bo
Mm.
Tylko dwa, tylko dwa.
ja w drugą stronę kreskę zrobiłam.
To nic, nie przeszkadza. Przecież wszystko wiemy.
Tylko trzy smaki nam zostały.
No.
I jeszcze te cukierki i lizaczki.
Mama, ty.
A my te, li- te
I
I czekolada.
lizaki mamy w szkole.
czekolada. No i czekolada.
I czekolada.
A ten musi być...
Co tu w środku?
A my chyba kiedyś takie kupiliśmy.
Mm. Powinien być smaczny.
To są takie dobre lizaczki.
A to jest...
Dobre.
Ja chyba, ja chyba nie chcę już tych batoników.
Alka.
Nie chcesz już próbować? Musimy wszystkie sprawdzić.
Ja też, mamo, ja też nie chcę, bo...
To jak będziemy wiedzieć, czy jest coś
Mm.
A może ja, ja chyba
smaczne?
Ale będzie mi bolał.
chcę mały.
Pokaż sobie mały.
Tutaj po prostu tak bardzo czuć ananas.
Ja chcę na pół.
Bardzo czuć ananas tutaj.
Na pół chcę. No to przynajmniej.
Nie, jak ananas kandyzowany. Pamiętacie? Kupowaliśmy kiedyś takie y, ananasy.
Teraz to. Ej, coś czułam. Mama, teraz to.
Mhm.
Takie kostkę ananasa.
Mhm.
I to smakuje jak ananas
No.
Ej, coś czułam w buzi.
kandyzowany. Jak ktoś lubi ananasa kandyzowanego, to taki właśnie smak.
Mama, teraz to. Ej, coś czułam.
Czułaś? Dobra.
No.
Tacie zanieśliśmy, czy nie zanieśliśmy?
O, ja zaniosę.
Ja
Tak, ja, ja zaniosłam.
To może już zjeść, Julcia. Chcesz?
Tata miałeś?
A to jest jaki?
Teraz mamy...
Winogrono jabłko.
A jeszcze nie oceniamy tego.
O.
Jakim?
A, y, ten ananasowy dobry, siódmy.
Ja bym dała 7 albo 8.
No, dobry był.
Ile?
7. 7 na 8 daj może.
Siedem.
Albo daj 7,5.
Chodź, ręce trzeba umyć.
Co?
Nie, siedem, e, siedem na dziesięć, niech tak zostanie nawet lepiej.
Albo pięć na dziesięć.
Teraz będziemy mieć ten.
O, ten też jest taki mega ciemny.
Mama, ja chcę usiąść.
Mm, ale jest mi, wiesz co, trochę niebezpiecznie tutaj, bo mama ma nóż.
Jabłko, co to było?
Poczekaj, bo nam Julia zabrała. A co to było? Co
Jabłko
E, Winogrono
teraz było?
winogrono?
jabłko.
Winogrono jabłko, tak.
Dobra, krój mama.
Tam jest jeden. Mama, tam jest jeden.
Dobrze, tam się wszystko zgadza, bo tu są odłożone.
Mama to jest na plaży, bo ma okulary.
E, no, spróbujemy.
A to jest na jakiejś pływalni.
Alusiu, wiesz co, troszkę jest to niebezpieczne, bo ja tu mam nóż.
No jeszcze nie pokaleczę.
Coś dzianu.
Mm.
Sześć na Nie miał.
Tata nie. Ciekawy smak.
dziesięć. Tata nie miał.
Taki...
Mama, ty tata nie miał.
Mi nie bardzo smakuje ten smak.
Nie. Czuć bardzo winogrono, ale tak jakby zepsute winogrono,
Mi też nie. Ale taki jakby ten...
Mama,
nie?
Aha.
teraz to.
Średnio tak.
Albo takie rodzynki troszeczkę.
Mama, teraz.
No, rodzinki z żurawiną.
Rodzy... Ale żurawina jest smaczna.
Coś takiego.
To jabłkowy, jabłkowy.
Czy robimy najpierw tamten?
Ale na ile?
A ten
Który?
Na ile?
tak cztery ja bym dała.
Ja bym najpierw ten dała teraz sprawdziła.
Mama, ale na ile damy jabłko winogrono?
Jabłko truskawka.
Cztery czy pięć?
Cztery. Ale wiecie co, zobaczcie, mamy jabłko truskawka, a już było jabłko truskawka, czyli będziemy porównywać do tego, co wcześniej jedliśmy.
9 na 10.
A tamten był dziewięć na dziesięć.
No, miał bardzo wysoką punktację. Zobaczymy, jak teraz ten wypadnie.
Mama Julia zabrała jabłko, jabłko.
A jest wam już słod- słodko?
Mama Julia zabrała jabłko, jabłko.
To nic, zaraz sobie weźmiemy od niej.
Mi nie jest tak słodko.
Alusia, idź.
Mi jest troszeczkę już słodko. Mamy teraz jabłko truskawka.
Mm, jabłko to kawka.
Ten powinien być dobry, bo skoro...
Powinien być dobry, bo poprzedni był aż 9 na 10. Ej, Jasiu, uważaj, bo ja mam nóż.
Mama.
Jak?
10 na 5. Czuć pięć na.
Coś.
Mi ten nie smakuje. Taka zepsuta truskawka dla mnie.
Mi też. Mama.
Ojej, rzeczywiście czuć taki dziwny smak.
A tata nie miał. Na końcu, na końcu.
Czekajcie sobie. Mhm.
Taka, czuję jakby była ta truskawka gazowana trochę. Jakby wrzucić do gazowanej wody.
Powiemy Wam, że teraz tak, porównaliśmy, co to było? Jabłko y, truskawka, a ta jabłko truskawka
Mama, mama teraz.
Było przepyszne.
to było przepyszne. Także widzicie, niby to samo, znaczy no nie wiem czy to samo, ale też jabłko truskawka i to jest przepyszne, a to nie jest tak dobre.
Teraz to, teraz to, teraz
Czyli
Dobra.
to.
I zostało
tamto było...
I zostało nam jabłko, jabłko.
nam jabłko, jabłko.
Teraz to.
Jeszcze to.
Na ile dajemy, mama?
A za chwilę myślę, że czekoladę spróbujemy.
Na ile jabłko truskawka?
No.
O, jabłko, ta jabłko truskawka tak cztery bym
Mama. Mama
Mama,
dała chyba.
teraz to.
ja już tego nie chcę.
Dobra.
Mama teraz to.
Ej, jabłko, jabłko powinno być dobre, bo wszystko co jest jabłkowe
Zaraz będzie wszystko.
Mama, ja tego
jest dobre.
Mhm.
już nie chcę.
No dobra, to mama sprawdzi, tutaj z dziewczynami ocenimy.
Albo mama, mama, kosteczkę chcę tego.
Baba.
Dobrze.
Mama słodko robi.
Mi się, mi się już zrobiło słodko, powiem wam.
Mi też.
Jabłko, jabłko.
Dobrze.
Mm.
Mama.
Mi, no, średni.
Mama. Mama.
Jabłko z czymś tam.
Tata.
Ale ja wam powiem, że mi smakuje chyba najbardziej z tych, z tej firmy akurat to.
Mama ofek. Mama ofek.
Mi chyba też.
To jabłkowe po prostu.
I mi smakuje jak jabłko winogrono.
Ba. Mama ofek.
Mm. Myślę, że da, wysoką punktację można dać.
Mama ofek.
Osiem.
Dziewięć.
Czekolada. Ofek.
Chyba dziewięć nawet, no.
Mama.
Zaraz będziemy otwierać. Ja bym chciała najpierw...
No jak ty dziewięć piszesz?
Czekoladę.
To co?
Plastyliza.
Ja bym była za czekoladą.
Ja też.
Otwieramy?
Teraz ty, ja czekolada.
Tak.
Mamy, zobaczcie, taką czekoladę.
Teraz ty. Truskawką.
Zaraz otworzymy. E, czekolada mleczna z truskawką.
Truskawką.
Bardzo dobrze. I tu jest napisane bez dodatku cukru. Ciekawe.
Ale czekolada to cukier.
Ale czekolada jest cukier.
Ale czyżby?
No, tutaj skład sobie można poczytać. My nie będziemy się teraz zagłębiać.
Ale mama czekolada to jest cukier.
Ale otwieramy, otwieramy.
Mama czekolada to jest cukier.
Sprawdźmy. Laurka dzisiaj słodyczy zjadła, ale czekoladę otworzymy.
I
O, coś
Ej,
tak.
tutaj.
ciekawa. Taka...
O, już jest połamane.
Orzechowa.
Wygląda jak orzechowa.
Ale po, wiecie co, mamy też tak, y, pokroimy sobie na mniejsze, bo i tak już poczekajcie.
Jeszcze
Jeszcze nie. Światło Mm.
Może
Zabrać?
Nie, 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 bo ja tu mam nóż, poczekaj, jeszcze nie.
Mama.
Janek już zabrał, więc on już nie je.
Ale to była mała.
Dobra.
Nie, już trudno.
Próbujemy.
Dobra, próbujemy. Ja sobie tu z tatą taką mniejszą kosteczkę weźmiemy.
Ja.
Mmm, pyszna.
Mm.
Mama tu.
Tacy zanieś.
Mama Laura dwie wzięła.
Mhm.
10 na 10.
Trzy.
10 na 10.
Mhm.
Mama Laura trzy wzięła.
Pyszna.
Laurka, poczekaj.
Ej, Lepsza, lepsza niż ta z Milki.
Ale ma w buzi.
To trzeba schować już. Alusiu, zanieś do taty, powiedz, żeby nie dawał nikomu.
Hania 10 na 10 czekolada.
Czekolada lepsza? Czy?
No, czekolada, mmm,
Teraz to.
Pyszna.
pyszna.
Teraz to, co Julcia ma.
Czekolada na... No co z dużej litery?
Eee.
Tak.
Może być, nie przeszkadza.
10 na 10?
A tu masz...
Ale duże psy.
Teraz to.
Dobra, teraz.
No i mamy jeszcze, zostały nam cukierki, to jest
Cukier.
Lizaczki.
napisane bez cukru.
I lizacki.
No to czekajcie, a to ja sobie tu zerknę, co tu w ogóle jest.
Ale czekolada jest najlepsza.
No, czekolada była najlepsza. Tylko ona ma 10 na 10.
Ojej, teraz nam tu laurka spadnie oczywiście.
Czekolada ma największą...
Mm, ale wiecie co? No, nie ma cukru, ale są substancje słodzące i no takie różne dziwne rzeczy. Ale sprawdzimy smak.
I każdy po jednym cukierku?
Zaraz zobaczę, jakiej to jest wielkości w ogóle.
O dobra, to takie jak, takie jak wylosuje ktoś.
Czekaj, poczekaj. Trzeba zobaczyć, ile ich jest. Dziewczyny sprawdzą, ile ich jest.
Mogę policzyć?
To wysyp wszystko, no.
Raz, dwa, trzy.
Cztery, cztery.
Oni!
No cztery!
Cztery.
No mama, policzyła mi było cztery.
9, 10, 11, 12, 13. 13.
Mama.
To po jednym.
Dobra.
Dobra. Jak?
Ciekawe, że są różne smaki. Zobaczcie, że są takie same kolory rzeczywiście.
Tata.
Może to są po prostu pomieszane.
Jakie macie kolory?
Bo ja nie wiem, czy to jest jakiś jeden smak, czy to są...
Ja mam taki sam.
Bo zobaczcie, opakowanie jest takie, jakby to były różne.
Ja mam taki.
Każdy ma takie same.
Mama żółty.
Chociaż nie taki samy, tak? Taki sam.
Może są różne te.
A resztę trzeba schować.
Mama taki.
Mhm.
Mmm, czuję takie gorzki.
Ja mam
Gorzki.
Tak.
grapefruit.
Schowajmy resztę, dobrze?
Grapefruit.
Grapefruit, pomarańcza i ananas to jest.
Mama, tata już dostał.
Czekaj, bo ty nie możesz całego. Dawaj, dawaj.
Ale mega dobre.
Dobra, chowamy.
Mhm, dobre.
Bardzo dobre, rzeczywiście.
Takie do auta.
Mhm. Zanieś. Nie gryź.
Dobre.
Na podróż.
No, ale twarde są. Rzeczywiście twarde, to są takie typowe landrynki.
A szkoda, że nie są takie bardziej miękkie, tak się, jak gryzie się, to już taka guma się robi z
Mama.
Mhm.
tego.
Mm, witaminki.
Ja.
Szyszyla.
Są witaminki. Z, to są lizaki bez cukru, ale one są z ksylitolem, czyli to jest taki inny cukier.
Czyli witamina A, witamina C, witamina D, witamina E, witamina B1, witamina B- B2, witamina B12.
Mama.
Mhm. Dobra, wiecie co, no jak już mamy taki dzień słodkości i testów, to każdy jeszcze sobie dostanie po takim lizaku.
To zjemy też te lizaki.
Jakoś to dzisiaj przeżyje.
Ja mam chory ząb.
Laura już miała, jedno opakowanie było otwarte, bo Laura już miała.
Dobra. Smaki, ja mam cytrynę.
Chcesz truskawkę?
Ej!
To, ej, to się pozamieniajcie, Laurka już miała.
O, ty masz taki jak ja chyba.
Mama, oku.
Ananas na pewno jest. Pokażcie, jakie są smaki.
Mama, otwórz.
Ja mam
Zaraz.
Truskawkowy.
Pokażcie smaki.
Ja mam truskawkowy.
Ja mam jakąś czereśnia wiśnia.
Ja mam ananas.
Tutaj są wszystkie smaki, zobaczcie.
Czereśnia.
Mama, ja mogę to.
Mama, to chyba jakaś naklejka.
Mhm. Chyba też jest, zobacz.
A ja chcę truskawkę. Ja mam truskawkę.
Chcesz malinkę?
To ja też chcę.
Ja nie chcę. Mm, ale ja nie wiem, czy to jest malinka, bo tutaj zobaczcie, to jest
Ja chcę.
Aha.
przecież e, czereśnia.
Czereśnia, ja mam malinę.
Ja mam malinkę.
O, tak samo.
No to dobra, każdy wybrał sobie smak, resztę chowamy.
Ja mam.
Haniu, schowaj, resztę jest niepotrzebna.
O, Julcia.
Mama.
Czereśnie też?
Mhm.
Ale
Laurka już miała.
Ale nie, już
O, mama, ja mam Julcia taki sam.
I te lizaczki są dobre, bo my w szkole je jedliśmy.
Mama, ofes.
Dziewczyny testowały w szkole, więc dobra, nie otwórz, tylko otwórz.
Ofes. Otwórz.
Dobra.
No, Jasiu, pokaż jakie to są lizaczki.
Ale tam, tam,
Ja pokażę.
No i zjedzcie i spróbujcie.
Mama, weź.
Otwórzcie.
Dobra.
Jadłem Na początku jest taki piasek, bo on jest jakby na początku z takiego piasku, ale...
Kiedyś.
Mhm.
A potem jest taki mega dobry, pyszny jest.
Aha.
Pyszny jest. Proszę, Alusia, to dla ciebie.
Ale pachnie, mama.
Mama chcesz?
Ja dziękuję, ja nie, nie chcę już teraz, już mi jest chyba za słodko.
O!
Ale wiecie co, no nie wiem, no jest...
Nie.
Mama, weźmiesz?
Zobaczcie, posiada znak akceptacji Polskiego Towarzystwa Stomatologicznego. A dziewczyny mówią, że jedzą takie w szkole.
No w automatach są takie.
Mama, tata nie miał lizaka.
Mhm. Produkt przeznaczony jest dla dorosłych i dzieci powyżej trzeciego roku życia, ale podejrzewam, że to jest związane z tym, że po prostu dziecko się umiało
Ja tak miałaś lizaka?
Za e, lizakiem, bo może się zatk- zaktusić.
posługiwać y, lizakiem. Mhm. Żeby się nie zakrztusiło. No, dokładnie. O, i naklejka w środku. No, jest naklejka.
A gdzie ta naklejka?
Jedną miała y, Anitka, drugą Jasiu.
A, o tutaj leży.
Mm. O.
No taka. Wiewiórka.
No i to nasze słodkie popołudnie.
Moja.
Tyle.
Dobra.
No już prawie słodki
No.
To teraz machamy.
wieczór.
Pa!
Dobra.
Nasze podsumowanie rzeczy jest takie.
No właśnie, bo nie zrobiliśmy podsumowania. Co będziemy zamawiać?
To lizaki.
Lizaki czekolady na bank
Czekoladę na bank. Bardzo dobra była
Mhm.
i tamte batoniki jabłko plus na przykład wiś.
czekolada.
O te właśnie.
O te. I te batoniki były dla nas smaczniejsze chyba.
Mhm.
E, Akurat mi się wzięły same ze śliwką, ale, ale właśnie z truskaweczką i z
Przepraszam.
O.
jeżynką jeszcze, no.
Mhm.
Bardzo smaczne. A z, i czekaj, jeden batonik nam smakował też e, z tej drugiej firmy.
Mama, a lizaki oceniliśmy?
Y, malina, jabłko chyba.
Mama, lizaki oceniliśmy?
Malina jabłko. Truskawka jabłko tutaj widzę. A to nie, nie truskawka, ale malina jabłko chyba, że nam bardzo smakowało. No, nie umiem teraz papierka znaleźć, ale gdzieś tutaj był. Także, o, jest.
Ja mam kartkę.
I to było też bardzo dobre, także myślę, że będziemy to zamawiać.
A to?
No, no to co, żegnamy się z wszystkimi, polecamy zakupy.
A nie jabłko? Jabłko.
Malina? Jabłko, jabłko też było bardzo dobre, tak. Ale malina, jabłko, widzisz, na początku oceniliśmy też bardzo wysoko.
Mama. Mama ciepło.
Także będziemy.
Mama ciepło.
Już nam wystarczy. Gdzie masz lizeczkę?
Nie mam.
Dobra, żegnamy się z wszystkimi.
Pa.
Pa!
Pa!
Tak.